Opracowane dokładne kosztorysy. I z tych kosztorysów my na etapie kosztorysowania rozdzielimy to, co może zrobić wojsko, od tego, co musimy zlecić na zewnątrz. I wtedy my tak naprawdę otrzymamy już precyzyjną odpowiedź, że na przykład na przetarg, na wykonanie prac i dostawę wszystkich materiałów, bo tak ten przetarg moim zdaniem należałoby określić, bo materiały, także te, które będzie wmontowywało wojsko, one muszą też być zakupione w odpowiednim trybie. Jak to rozdzielimy, będziemy wiedzieli. I oczywiście, jeżeli będzie sytuacja taka, że nie wiem, wyjdzie nam z tego, że wojsko wykona nam 200 tysięcy, za 200 tysięcy prac, no to może rzeczywiście nie warto. Tylko że ja podejrzewam, że zakres prac będzie znacznie, znacznie większy. I umówmy się w ten sposób, prawda, że w momencie, kiedy będziemy mieli rozbicie kosztów na te prace, które musimy zlecić w wyniku przetargu i na te prace, które może wykonać nam wojsko, no plus do tego weźmiemy pod uwagę amortyzację sprzętu, koszty paliwa, koszty zakwaterowania, wyżywienia, no to to jest matematyka i to dosyć prosta. Policzymy to, jeżeli nie będzie miało sensu, no to w tym momencie panu ministrowi bardzo podziękujemy za przychylność, chociaż wydaje mi się, że to będzie mało prawdopodobna sytuacja. Bo też trzeba powiedzieć, jakbyśmy w ten kosztorys popatrzyli, że te roboty związane z budową filarów są pracochłonne, to są trudne roboty, ale też nie są aż tak i czasochłonne, prawda, ze względów technologicznych, natomiast nie są aż tak kosztowne. Tak naprawdę ten most to są koszty przede wszystkim ustroju nośnego i to jest większość.
Panie burmistrzu, jeszcze ja to tak z doświadczenia wiem, że taka inwestycja, przynajmniej tak duża, to powinna jedna firma wykonywać. To nie jest dobrze, jak się łączy dwie firmy przy wykonywaniu takiej inwestycji. To jest moje zdanie.
Proszę
Ale nie przesądzajmy tego, bo
Państwa, no tak, myślę, bo to też zależy od tego, jaka firma zostanie wyłoniona w wyniku przetargu. Ze względu na to, że są różne firmy, prawda? Jedne firmy mają doświadczenia współpracy z wojskiem, czy nie, inne nie. Jeżeli chodzi o firmę, która w tej chwili nam projektuje to, no to jest akurat firma, która robi mnóstwo rzeczy z udziałem wojska, prawda? I tutaj mamy w pobliżu, w Warszawie, między innymi wiadukty na moście toruńskim, prawda? Tam wojsko robiło wiadukty takie od podpory do podpory po 600 metrów, prawda? W związku z tym, no to taki mostek dla nich, no to można powiedzieć, jest pikuś, tak? No bo tutaj to mamy rozpiętość podpór, a to powoduje, że tak powiem, trudności w budowaniu mostów, to mamy 42 metry największa, a większość jest 26 metrów.
Andrzej Kwiatkowski.
Panie burmistrzu, <clears throat> widzę, że No, zaprezentował Pan dwie koncepcje, ale obydwie dotyczą tylko i wyłącznie mostu dla pieszych. To taka jest rzeczywistość. Ja swego czasu optowałem za <clears throat> jeszcze innym wariantem, za wariantem mostu jezdno-pieszego i uważam, że on jest u nas możliwy i za takim wariantem bym tutaj chętnie już dzisiaj głosował, ponieważ jak widzę, są to, <clears throat> jeśli chodzi o wydatki finansowe, rzeczy bardzo porównywalne, bo porównuję <clears throat> to do mostu, który został wybudowany w ubiegłym roku w Biskupicach na Skrze, w miejscu, w którym ona wpada do Wisły. I tam jest to most nie tylko jezdny i dla pieszych, ale również i dla tirów. Jest to most również z wydzieloną ścieżką rowerową. Tam ta inwestycja kosztowała. Wykonywano ją około roku, ponad rok troszeczkę, chyba 13 miesięcy, dokładnie nie powiem, ale około 13 miesięcy. I tam kosztowała ta inwestycja 5 800 000 złotych.
Na tiry?
5, proszę sobie to sprawdzić. Ja jestem gotów tę dokumentację i te informacje przekazać i udowodnić.
Ale proszę Państwa, bardzo proszę.
Przy czym był to most w dużej mierze dofinansowany ze środków pomocowych. Tam było bodajże 2 600 dofinansowania, a więc samorząd wydał tylko 3 200 000. Więc optowałbym za czymś takim. To jest dla mnie rzecz oczywista. Ja rozumiem, panie burmistrzu, że w dniu dzisiejszym prawdopodobnie chodzi o inaugurację roku cudu inwestycyjnego w związku ze zbliżającymi się wyborami, ale wolałbym poczekać na coś lepszego, ze względu na to, że być może, i patrzmy na to bardziej strategicznie, miasto pod względem inwestycyjnym możliwe, że wkrótce będzie się musiało rozwijać na Popławach i ten drugi most, nie tylko ze względu na to, ale również na tę okoliczność związaną z fuzją szpitali Pułtuskiego i Bródnowskiego, gdzie dojdą pewne specjalistyki z tego, co się właśnie dzisiaj dowiedziałem, byłby naprawdę mostem alternatywnym, przydatnym, bezpiecznym. Nie byłoby problemów takich, że słyszę w tej chwili, co jakiś czas mamy na moście Wyszkowskim kolejną jakąś kraksę, kolejne zagrożenie życia Tak? I tam ludzie chodzą, tam nie ma barier energochłonnych. Most w Biskupicach został wybudowany z takimi barierami. Więc myślmy i o naszych mieszkańcach, o ich bezpieczeństwie i myślmy strategicznie i perspektywicznie o rozwoju naszego miasta.
Proszę Państwa, to tak, pierwsza kwestia to jest ta, że zawsze trzeba pamiętać o tym, jakie mosty, czy porównujemy podobne obiekty, czy też niepodobne obiekty. Ja powiem tak, że znam przykład takiego mostu właśnie od pana pułkownika z jednostki w Inowrocławiu, w którym samorząd w pasie drogi krajowej wybudował most za 264 tysiące. Nam też się udało wybudować taki most bez udziału wojska za 264 tysiące. Tylko nas kosztował most i nie, może tam się odbywać ruch drogowy, ruch pieszy. Nie ma tam wprawdzie ścieżki rowerowej, ale da się taki most wybudować. Jest to most w Olszaku i w związku z tym, jak się porównuje, to warto brać to pod uwagę. Ja przyznam, że nie znam tego mostu, o którym pan radny mówi. Natomiast ja chcę powiedzieć, że no nie ma takich cudów w momencie, kiedy buduje się most, no to ten most, nikt nie robi tego za darmo. W związku z tym, jeżeli jest tak, że ten most kosztował 5 milionów złotych, trzeba pamiętać o tym, że my tutaj ceny mamy przed przetargami, w związku z tym należy się liczyć z tym, że ta wysokość będzie nieco niższa. Jeżeli chodzi o te złośliwości, tak to nazwę, związane z cudem inwestycyjnym, to może pan radny tego nie zauważył, ale od początku praktycznie tej kadencji, kiedy wyłączyliśmy most z użytkowania, może inaczej, nadzór budowlany nam wyłączył most z użytkowania, to mówiliśmy o tym, że jak wybudujemy kanalizację Popław, to zabieramy się za most. To, że my na etapie ogłoszenia przetargu mieliśmy na przykład dokumenty związane z ochroną środowiska, prawda? Czyli zgodę na odstąpienie od wydawania decyzji środowiskowej na ten obiekt, to też jest wynik tego, że żeśmy czynili pewne przygotowania. To nie jest tak, że w tym samorządzie, ja przynajmniej, planuję tak, że o jak są wybory, no to wszystkie ręce na pokład i budujemy. Przypomnę, panie radny, że jeżeli chodzi o zeszły rok, rok niewyborczy, to wydatki inwestycyjne w zeszłym roku były większe niż planowane w tym roku.
No przecież jeżeli bym zastosował to rozumowanie, które pan zastosował, to można by powiedzieć, że ja jestem niespełna rozumu. Ze względu na to, że robię rzeczy, które można by było zrobić w roku wyborczym. Tak naprawdę, kiedy są wybory, dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Przygotowujemy się i pracujemy nad tym. Natomiast ja chcę powiedzieć, jeżeli chodzi o ten most, to przyznam, że pan radny w tej chwili chciałby siebie stawać w roli takiego arbitra. Jak obserwuję medialną aktywność pana radnego, to jest tak, że pan radny jest od tego, żeby ocenić to było nie tak, to byłoby nie tak, to było nie tak. Tak jakby pan radny w tej radzie w ogóle nie pracował. I to jest tak, że pan radny jest w tym momencie arbitrem, który ocenia pracę burmistrza, ocenia pracę radnych. Natomiast zwrócę uwagę na to,
Do radnych ocena należy.
tak jest, tylko panie radny, zgadzam się z panem, natomiast nie można oceniać pracy całego samorządu, bo poniekąd ocenia pan pracę swoich kolegów radnych. I zwrócę uwagę na to, że jeszcze do niedawna pan był przewodniczącym wybranym przez większość w tej Radzie.
Ale proszę bez złośliwości z drugiej strony, bo pan w tej chwili przerzuca na mnie odpowiedzialność, nie wiem Bóg za co.
Większość, ale panie radny,
Bóg wie za co, no.
radny, przepraszam bardzo, to jest tak, że z racji tej, to nie jest tak, że ja chcę na pana odpowiedzialność przerzucić, tylko powiem
No dobrze, burmistrz tu nic nie robił, tu robił przewodniczący, do tej pory nic nie zrobił, no.
otwarcie, przepraszam bardzo, tylko powiem otwarcie, że z racji tej, że pan ocenia motywy mojego postępowania, to ja w tym momencie, nie ja zacząłem, w związku z tym proszę mi pozwolić, że ja ocenię motywy pańskiego postępowania. W związku z tym pan, można powiedzieć, był szefem większości w Radzie. A większość w Radzie praktycznie może wszystko, pod warunkiem, że pomysły pana radnego byłyby do przyjęcia przez innych radnych. A sądzę, że tak nie było. W związku z tym nie stawiajmy się w roli takich arbitrów. My tak naprawdę rozmawiamy o moście, prawda? Rozmawiamy o moście. Gdybyśmy my rzeczywiście myśleli o wyborach, to przecież ten most można by było usiłować za wszelką cenę wykonać w tym roku. I jest to realne. Tylko niestety odbiłoby się to na jego jakości. Czy ma to sens? Nie ma tego sensu.
Proszę Państwa, wróćmy do tematu. Ja rozumiem, że głos tutaj pana Andrzeja Kwiatkowskiego jest głosem dyskusji. Jest to głos mówiący o tym, że należałoby się wstrzymać z dalszymi pracami co do mostu na Popławie.
Proszę nie... Bez przewrotności, panie przewodniczący.
Proszę dać mi dokończyć.
Bez przewrotności zbędnej.
Proszę dać mi dokończyć. Należałoby się wstrzymać.
Tak przecież kolega powiedział.
Należałoby się wstrzymać z dalszymi pracami w przedmiocie tych dwóch koncepcji i ewentualnie rozpocząć, bądź też poszukać możliwości realizacji trzeciej koncepcji, a więc mostu, który byłby mostem nie tylko dla pieszych, ale mostem jezdnym, który można by było tak jak w miejscowości Biskupiec wybudować za mniej więcej te same Biskupice, te same pieniądze.
Biskupice.
Proszę Państwa, decyzja należy do nas. Przecież burmistrz przedstawia nam pewne koncepcje. Będziemy zaraz na ten temat dyskutować. Proszę bardzo. Kolega Stanisław Skarża.
Ja chciałem zapytać o taką rzecz. Kładka istniejąca jest naszą własnością. To jest jakiś kapitał, nawet w postaci złomu, który się na niej znajduje. Czy były już jakieś takie próby oszacowania, jaka to jest wartość? Bo to nam obniży koszty mostu, jeśli się to sprzeda.
Proszę Państwa, ale proszę Państwa, jeżeli będzie taka, na pewno tak będzie, że my elementy starego mostu, przede wszystkim te stalowe, sprzedamy w każdym wariancie, to w tym momencie będą to przychody budżetu. Natomiast no, w rozumieniu budżetu to nie będzie coś, co nam obniży koszty. To nam da dodatkowe przychody, z których będziemy mogli sfinansować. Natomiast budowa tego mostu tak czy inaczej będzie kosztowała tyle. Natomiast przepraszam, bo jeszcze jeden ten taki element dotyczący poprzedniej wypowiedzi. Proszę Państwa, wiadomo, że to jest tak, że potrzeba drugiego mostu w Pułtusku rozwiązałaby się, gdybyśmy mieli obwodnicę. Wiadomo, że mimo zapowiedzi, mimo tego, że miała być wybudowana obwodnica zaraz po obwodnicy Serocka, tak się nie stało i podejrzewam, że szybko się to nie stanie. W związku z tym rozwiązanie tego problemu szybko nie nastąpi. Niewątpliwie jest tak, że drugi most w Pułtusku by się przydał. No tylko tyle, proszę Państwa, że zwrócę uwagę na to, że most drogowy w tym miejscu, poza problemami tutaj od strony miasta dotyczącymi szerokości, może udałoby się to rozwiązać, to jest jeszcze problem taki, że w tym momencie dosyć dużą część ruchu kanalizujemy do tego centrum zabytkowego miasta. Jeżeli myślimy perspektywicznie, no to jest tak, że pytanie takie, czy jeżeli mamy, za chwilę będziemy zaczynali program rewitalizacji miasta, nie na skutek, dobra już, dlatego, że było to zaplanowane wcześniej, To jeżeli chcemy budować miasto turystyczne, jeżeli chcemy, żeby w przyszłości być może Pułtusk uzyskał miano pomnika historii Polski, no to w tym momencie pytanie takie, czy kierowanie ruchu kołowego do tej części zabytkowej jest uzasadnione, czy też nie. Tak? Poza tym ja powiem tak, że pomysł, który padł na tej którejś sesji dotyczący budowy mostu drogowego, on też dosyć szeroko był komentowany. I proszę Państwa, było mnóstwo takich komentarzy, że my jesteśmy ludzi i z tej strony Narwi, i z tamtej strony Narwi. My jesteśmy przyzwyczajeni, że most na Popławy, kładka, to jest przede wszystkim miejsce spacerowe. I my chcemy mieć takie miejsce spacerowe. My most drogowy to mamy most Wyszkowski i sąsiedztwo ruchu kołowego nastręcza sporo różnych problemów. Oczywiście ja mam świadomość tego, że współczesny most drogowy, o ile dałoby się wykonać go w tamtym miejscu w odpowiedniej szerokości, nie byłby tak problematyczny jak most Wyszkowski. Natomiast no, pewno nie mogło być to już miejsce spacerowe. I przyznam, że jak się zastanawiałem nad tym, gdybyśmy budowali most drogowy, w którym miejscu on powinien się w Pułtusku znaleźć, to mnie, przyznam, przychodzi do głowy tylko jedno miejsce. To jest miejsce takie, w którym wlot mostu odbywałby się do drogi krajowej z drugiej części miasta, gdzieś w ciągu ulicy Kościuszki. I wtedy ma to sens. Wtedy po pierwsze powstaje taki jednolity układ drogowy z połączeniem drogi krajowej. Są różne możliwości rozwiązania, nie wiem, ominięcia miasta, skorzystania z jednego lub z drugiego mostu. No tylko tyle, że trzeba pamiętać o tym, też w odniesieniu do funduszy unijnych, że jeżeli chodzi o fundusze unijne, to regionalne programy operacyjne zakładają, że z funduszy unijnych to się finansuje obiekty drogowe, mostowe, które mają znaczenie regionalne. I choćbyśmy, proszę Państwa, a trzeba powiedzieć, że choćbyśmy my tu pękli, to i tak, i tak kładka dla pieszych to będzie kładka, która będzie łączyła Pupławy z Pułtuskiem. I takie będzie jej podstawowe założenie. I ja przyznam, że jeżeli chodzi o kwestię związaną ze szpitalem po drugiej stronie Narwi, ja ze 2 lata temu nawet rozmawiałem z panem ministrem, rozmawiałem z panem Dynakiem i z ludźmi od zarządzania kryzysowego pana wojewody. Czy nie da się w jakiś sposób, czy nie ma jakichś przepisów mówiących o tym, że przy takim położeniu szpitala może są jakieś przepisy, tylko nie, dotyczące zarządzania kryzysowego, które no powodują, że ten most jest konieczny, że może jakieś środki pomocowe uda się pozyskać. No niestety nie ma takich przepisów. A przecież to też jest, mamy świadomość tego, że jeżeli chodzi o konkursy na dofinansowanie różnego rodzaju projektów unijnych, to nie odbywa się na zasadzie takiej, że ten samorząd ma życzenie takie i siadają tam i rozważają, czy możliwe, czy niemożliwe, tylko to samorząd województwa siada, zastanawia się, jakie mamy priorytety w województwie i jeżeli chodzi o drogi, to tym priorytetem bardzo, bardzo ważnym jest to, żeby droga miała znaczenie takie regionalne, żeby łączyła ważne szlaki komunikacyjne. I w tym momencie ogłaszany jest konkurs. Ja przyznam, że no nawet gdyby taki konkurs był ogłoszony, no może byśmy złożyli pieniądze, wniosek o pieniądze. Nie było takiego konkursu, prawda? No tylko tyle, że no tak jak w przypadku drogi do Płosochowa, jak między Lipnikami a Płosochowej, jak składaliśmy wniosek do Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, no to też żeśmy go złożyli, ale jak żeśmy patrzyli tam w punktację, no to prawdopodobieństwo tego, żebyśmy pieniądze dostali, byłoby duże, pod warunkiem, żeby wojewoda przeznaczył tam 10 razy więcej.